Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MRminiu z portalu ptfo.pl. Minął mniej więcej tydzień od poprzedniego, a więc najwyższy czas na kolejny odcinek z cyklu Strzelnica. Dziś jak zwykle omówimy sobie jedną z broni lub też jeden z gadżetów dostępnych w grze Battlefield 4, ale zanim do tego przejdziemy, jak zwykle pokrótce przypomnę Wam zasady, jakimi kierujemy się w tym cyklu. Otóż o temacie kolejnych odcinków decydujecie właśnie Wy. Zostawiacie swoje komentarze pod tym najbardziej aktualnym, a ja po mniej więcej tygodniu sprawdzam, która właśnie uzyskała najwięcej polubień i to właśnie nią się zajmuję. Jak zwykle po raz kolejny zaglądamy sobie pod odcinek z zeszłego tygodnia, a tam o dziwo ta, która wygrała, uzyskała zaledwie 10 głosów. Pomimo tego, że było tak jak zwykle dość sporo komentarzy, około setki, to jednak w większości skoncentrowały się one na omawianiu łuku. Dość kontrowersyjna broń, dość sporo wymagań, jeżeli chodzi o jej odblokowanie i zapewne dlatego to głosowanie zeszło na drugi plan. Niemniej jednak, panie i panowie, dzisiejszym zwycięzcą okazuje się być DMR M39 EMR. Kiedy zobaczyłem, że to właśnie tym karabinem przyjdzie mi się zająć tym razem, to bardzo się ucieszyłem. I to nie tylko ze względu na to, że od dawna chciałem sobie nim postrzelać i szukałem jakiejś dobrej wymówki, ale przede wszystkim ze względu na to, że jest to dowód, iż powoli realizuje się ten cel, który ja chciałem osiągnąć, budując ptfo.pl. To jest dowód na to, że ludzie, którzy się tutaj pojawiają, to nie są gracze z przypadku. Oni dobrze rozumieją, o co w Battlefieldzie chodzi, a ponieważ cztery najnowsze mapy, które ukazały się w dodatku Ostateczna Rozgrywka, sprzyjają właśnie takiego rodzaju broni, takiej troszkę bardziej precyzyjnej, lepiej radzącej sobie na dystansie. Tak więc ufam i wierzę, że to właśnie kierowało waszym wyborem. Nie przedłużając już tego wstępu, przechodzimy jak zwykle do statystyk, wspierając się grafiką z portalu symfik.com. I co my też tutaj widzimy? Rozpoczynamy jak zwykle od szybkostrzelności i 300 kul na minutę nie robi na nas oczywiście żadnego wrażenia, jeżeli porównamy to do jakiejkolwiek broni automatycznej, jednak w tym dziale, w dziale DMR-ów 300 kul na minutę to jest całkiem przyzwoity wynik. Przeciwnie będzie, jeżeli popatrzymy na prędkość wylotową. 650 metrów na sekundę to jest drugi najlepszy wynik w Battlefieldzie po 670 metrach na sekundę jednej ze snajperek oraz QBU 88 z działu właśnie DMR-ów. Jednak te 20 metrów na sekundę różnicy prawie nie robi, tak więc można powiedzieć, że M39 w tym dziale naprawdę bryluje. Jeżeli chodzi o zasięg maksymalny 3250 metrów, to także jeden z najlepszych wyników w całej grze, jednak oczywiście nie będzie miało to większego znaczenia ze względu na to, że nie mamy dostępnych tych lunet z większym przybliżeniem niż 4 razy, ale do tego przejdziemy sobie w dalszej części omówienia.
W tym momencie jak zwykle przeskakujemy sobie do tego ładnego wykresiku po prawej stronie, który opisuje nam model obrażeń i co też on prezentuje. Otóż to jest model ten z serii lepszych w przypadku DMR-ów, czyli maksymalne obrażenia wynoszące 45 do 15 metrów. Potem zaczynają one opadać do minimalnych 38 na dystansie powyżej metrów 80. I jak powinniśmy to interpretować? Otóż z jednej strony jest to damage model bardzo dobry, ponieważ on nam gwarantuje zabicie maksymalnie trzema strzałami, trzema trafieniami, przepraszam, na każdym dystansie, na każdym dowolnym dystansie. Jest to też zabicie maksymalnie dwoma strzałami, jeżeli jeden z nich będzie headshotem, także na maksymalnym dystansie. Niemniej jednak w porównaniu do Battlefielda 3 pozostawia on troszkę niedosytu. Dlaczego? O tym powiemy sobie może nieco później, przy tym jak będziemy omawiać dodatki, które w tej broni zastosowałem. Na razie jednak przejdźmy sobie do działu kolejnego. W tym dziale jak zwykle omówimy sobie wszystko to, co związane jest z magazynkiem oraz prędkością jego przeładowania. Otóż w nim mieści się maksymalnie 20 naboi, razem z tym w komorze 21. Jeżeli chodzi o prędkości przeładowania, to nie są one złe. Krótkie wynosi 2,25 sekundy. Nieco gorzej wygląda długie 3,4 sekundy, gdy wystrzelamy się do zera, ale biorąc pod uwagę to, że nie jest to broń automatyczna, to raczej rzadko nam to się przydarzy. Raczej styl gry powoduje to, że wystrzelamy do kilkunastu pocisków, angażując jeden, może dwóch, może trzech przeciwników. Potem będziemy i tak musieli się schować, ponieważ jeżeli tylko będą oni zbliżać się, jeżeli oni będą zmniejszać ten dystans pomiędzy nami a nimi, to i tak nie będziemy się chcieli angażować dalej w walkę. Jeżeli chodzi o dział następny, czyli ten związany z odrzutem, no tu już jest troszeczkę gorzej. Jakbyśmy nie liczyli, jakbyśmy nie dodawali i nie odejmowali, to ten karabin ma chyba największy odrzut, a nawet na pewno największy odrzut ze wszystkich DMR-ów. Jeżeli chodzi o odrzut poziomy, to jest to 0,3 w lewo oraz 0,3 w prawo, a ten pionowy to aż 0,7. No musicie przyznać, że nie wygląda to najlepiej, szczególnie jeżeli przemnożymy sobie to przez 2 przy każdym pierwszym wystrzale w serii, czyli tak naprawdę przy każdym strzale, ponieważ tu żadnych serii nie będzie, tak więc wtedy tą lufę mocno będzie nam podrzucać do góry. Oczywiście postaramy sobie coś z tym zrobić, stosując odpowiedniego rodzaju akcesoria, ale o tym po raz kolejny w dalszej części materiału. Na razie skończmy sobie statystyki, omawiając pokrótce to, jak wygląda dokładność ognia w zależności od sposobu celowania oraz poruszania się. Jeżeli chodzi o ADS w bezruchu, no to jest on prawie idealny, czyli wynosi 0,1. Nie jest to celność snajperki, ale o wiele lepsza od wszystkich karabinów, nie wspominając już o PDW.
Jeżeli chodzi o ADS w ruchu, to także nie wygląda to najgorzej. Niemniej jednak jest to jedynka, tak więc pamiętajmy o tym, żeby za każdym razem starać się strzelać, starać się angażować w walkę wtedy, kiedy nie poruszamy się, wtedy, kiedy nie strajfujemy, kiedy mamy ustabilizowaną pozycję, bo wtedy nasze strzały będą naprawdę celne, a pamiętajcie, jeden w klatę, jeden w głowę i gość leży, tak więc naprawdę warto zadbać o to, aby w tym momencie się nie poruszać. Jeżeli chodzi o hipfire, to jest on dość dobry, jeżeli chodzi o takiego rodzaju broń, przynajmniej o jej gabaryty i sposób, w jaki z niej korzystamy, jednak nie polecałbym raczej znajdować się w takich sytuacjach. Oczywiście grając w dominacji, w której testuję te bronie, no jest to nieuniknione, niemniej nawet wtedy, tak jak zauważyliście pewnie już w gameplayu, starałem się przymierzać, chyba tylko raz czy dwa skorzystałem z tego hipfire'a, w każdym razie skutecznie z niego skorzystałem. I w tym momencie statystyki sobie zakończyliśmy i przechodzimy do wyboru najlepszych akcesoriów oraz dodatków, aby nasza M39 zalśniła pełnym blaskiem. W przypadku optyki zapewne nie zdziwi Was moja rekomendacja i to będzie coś na średni zasięg. Tutaj korzystam z mojej ulubionej Prizmy 3.4, ale jeżeli ktoś woli takiego ACOGa, to proszę bardzo. Jeżeli ktoś zastanawia się, czy wybór kolimatora to będzie zły pomysł, no to już stricte zależy od waszego preferowanego stylu gry. Oczywiście można z kolimatorem także trzaskać niezłe wyniki, ale wracając do tego, o czym mówiłem przy damage modelu, o tym, że powiem, dlaczego jest on gorszy niż ten w przypadku Battlefielda trójki, to zapewne lepiej z Was zorientowani już wiedzą. Otóż w Battlefieldzie trzecim maksymalny damage większości DMR-ów to była 50. I 50 oznaczała zabicie jednym strzałem w głowę do 15 metrów i zabicie dwoma strzałami na tymże dystansie. Niestety w przypadku Battlefielda czwórki nawet z najbliższej odległości, nawet z metra, potrzebujemy przynajmniej 3 strzałów lub dwóch, jeżeli jeden z nich okaże się headshotem. Także nie mamy możliwości zastrzelenia kogoś jednym headshotem, a przez to DMR bardzo dużo traci. Dlatego też, tak jak mówię, moim zdaniem jest to broń wybitnie w przypadku BF4 na średnie dystanse i stąd też taki celownik. Jeżeli chodzi o akcesoria, to do tej pory nie zakładałbym nic. Mówiąc do tej pory, mam na myśli do premiery ostatniego dodatku. W nim dostaliśmy możliwość odblokowania wykrywacza celów i to właśnie jego stosuję. Otóż ja mam manię spotowania, tak więc rzadko kiedy on spełnia swoją rolę, aczkolwiek kilka razy muszę przyznać, że zaznaczył mi jednego z przeciwników, którego nie udało mi się dostrzec, tak więc spełnia swoją rolę i lepiej mieć taki gadżet niż też nie montować nic. Jeżeli ktoś się zastanawia nad laserem, to oczywiście odradzam, w związku z tym, co powiedziałem przed chwilą, jeżeli chodzi o walkę CQC z taką bronią.
Jeżeli chodzi o lufę, to ten tłumik to jest wypadek przy pracy związany z dominacją. Nigdy na tą broń nie założyłbym tłumika, gdyby nie to, że musiałem walczyć na mapach, które zmuszały do walki w CQC. Aby dać sobie większą szansę, aby nie być widocznym na minimapie, właśnie użyłem tłumika. On co prawda zmniejszył oczywiście moją prędkość wylotową, ale po raz kolejny na tych dystansach nie miało to aż tak dużego znaczenia. W innych trybach, czy też to będzie szturm, czy też to będzie, nie wiem, przyjęcie flagi, unicestwienie, czy też to będzie duży podbój, gdzie także z DMR-em można osiągać całkiem niezłe rezultaty. Wtedy oczywiście zastosowałbym co najwyżej tłumik płomienia. Raczej innych dodatków nie potrzebujemy, chyba że ktoś ma problemy z redukowaniem tego odrzutu, wtedy można sobie zastosować albo hamulec wylotowy na to 0,7 w górę, albo też kompensator, aby troszkę nam mniej lufa latała na boki. Jeżeli chodzi o element podwieszany, to tutaj oczywiście bez najmniejszego zastanowienia zakładamy chwyt pochylony, aby właśnie redukować ten odrzut przy pierwszym wystrzale, który wynosi 2 i odnosić się będzie, tak jak wspominałem wcześniej, do każdego wystrzału. W tym momencie sobie składania naszej M39 zakończyliśmy i przechodzimy do mojej subiektywnej opinii oraz oceny. Tak naprawdę to powiedziałem już prawie wszystko. Moim zdaniem jest to bardzo przyzwoita broń i jeden z najlepszych, o ile w tym momencie nie najlepszy DMR, jeżeli chodzi o takie rekompensowanie wszystkich poszczególnych parametrów. Co prawda ma on dość mocny odrzut, ale jeżeli ktoś sobie z nim radzi, to będzie mógł wykorzystać zarówno dość pojemny magazynek, jak i rewelacyjną prędkość wylotową i całkiem niezłą szybkostrzelność. Jedyny, aczkolwiek dość poważny minus to jest ta sprawa, która dotyczy wszystkich DMR-ów, czyli ograniczony damage model. Nie mamy tej maksymalnej 50, tak więc tak naprawdę tylko z tego powodu właśnie braku tej uniwersalności co do dystansów, na których możemy z tym karabinem walczyć, przyznam mu 7 punktów. Oczywiście jest to ocena uśredniona, ponieważ w niektórych warunkach, tak jak na przykład w szturmie w obronie, sprawdza się on rewelacyjnie i tam pewnie dostałby dziewiątkę, o ile nie dziesiątkę, co zresztą prezentowałem w ostatnim odcinku z cyklu Koszary o idealnym defensorze, do którego teraz tych z Was, którzy go nie widzieli, odsyłam. Tak więc, jeżeli tylko macie ochotę, postrzelajcie sobie z niego, szczególnie na nowych mapach, jeżeli macie już do nich dostęp. I zobaczcie, czy czasem nie zmienił się wasz odbiór DMR-ów, szczególnie w przypadku, kiedy nie używaliście ich przez dłuższy okres. W tym momencie powoli będziemy się żegnać. Jak zwykle przypominam wam o tym, abyście zagłosowali na temat kolejnego odcinka. Jeżeli ten spodobał się wam, nie zapomnijcie także zlajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych. A ja jak zwykle w piątek, życząc wam miłego weekendu, odmeldowuję się z tej strony Miniu z ptfo.pl.